Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Dominik, a to jest S O S Matura Historia, czyli historia opowiedziana konkretnie, ale i z pazurem. W dzisiejszym filmie mm, chciałbym Wam krótko i konkretnie opowiedzieć o wypracowaniu maturalnym z historii w tej najnowszej formule, nazywanej również Formułą dwa tysiące dwudziestego trzeciego i chciałbym w tym filmie podzielić się z Wami takimi najważniejszymi wskazówkami, jak dobrze zabrać się za pisanie wypracowania maturalnego z historii i zrobić to tak, żeby dostać z niego najwięcej punktów. Pamiętajcie, że wypracowanie z historii to jest zadanie, za które dostaniecie w arkuszu najwięcej punktów, bo od tego, jakie napiszecie, zależy aż dwadzieścia pięć procent waszego wyniku, dlatego warto dobrze przygotować się do tego zadania. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak skonstruować, y, waszą wypowiedź tak, żeby ona spełniała wszystkie wymagane, y, w-, kryteria. Y, powiem też, czym są poszczególne aspekty, czyli mówiąc krótko, jeżeli macie w poleceniu aspekt polityczny, społeczno-gospodarczy, kulturowy, to co to właściwie znaczy i do czego się możemy tutaj odwołać. Y, powiem też o tym, jak zająć dobrze stanowisko wobec tezy, no i też powiem o tym, co zrobić w sytuacji, jeśli żaden z trzech tematów nam nie podpasuje. Czy jest to jakaś, e, sytuacja bez wyjścia? Nic bardziej mylnego, można sobie z tym jak najbardziej poradzić i z takiej pracy również można zdobyć dużą ilość punktów, a ja w tym filmiku powiem Wam, jak to zrobić. Także bez zbędnego przedłużania, jak to mówią, zaczynamy, e, oglądanie. Tytułem wstępu. Wasze wypracowanie ma mieć formę wypowiedzi argumentacyjnej na jeden z trzech zaproponowanych tematów. Pamiętajcie, i to jest taka moja rada numer jeden dla Was w tym filmie, żeby wybrać ten temat, na który będzie Wam najłatwiej przedstawić wyczerpującą argumentację i niekoniecznie wybierajcie temat, który jest w waszej, e, waszym wyobrażeniu najciekawszy lub najbliższy waszym zainteresowaniom. To jest bardzo często taka pułapka, w którą możemy wpaść, więc zachęcam Was do tego, żeby wybrać właśnie ten temat, na który będzie Wam najłatwiej przedstawić wyczerpującą argumentację, a niekoniecznie ten, który jest dla Was najbardziej interesujący, czy też najbliższy Waszym zainteresowaniom. Pamiętajcie, że w wypowiedzi argumentacyjnej musicie zająć stanowisko wobec myśli, która jest podana w temacie, a następnie uzasadnić je za pomocą argumentów. Argumenty te mogą dotyczyć trzech wskazanych aspektów wprost w temacie i wtedy macie w poleceniu odwołaj się do tego zagadnienia, tam om-, omów zagadnienie, odwołując się do aspektu politycznego, społeczno-gospodarczego, kulturowego.
Możecie też być poproszeni o to, żeby odwołać się do trzech wybranych przez siebie postaci czy wydarzeń. Najczęściej w poleceniach będą się pojawiać aspekty takie jak polityczny, społeczno-gospodarczy i kulturowy. I chciałbym Wam króciutko wyjaśnić, czym poszczególne te aspekty są, o czym należy pamiętać, pisząc właśnie w wypracowaniu o tych aspektach. Jeżeli mamy aspekt polityczny, no to warto w tym miejscu opisać przemiany ustrojowe, administracyjne, sojusze, wojny, zmiany granic, spory polityczne czy politykę zewnętrzną. Jeżeli mamy aspekt społeczno-gospodarczy, to warto napisać o przemianach struktury społeczeństwa. Na przykład możemy napisać o pojawieniu się nowych warstw czy nowych stanów. Możemy też napisać o zmianie położenia określonych grup społecznych, czy o na przykład prawach określonych grup społecznych. Jeżeli właśnie mamy też ten aspekt społeczno-gospodarczy, to warto jest się też odwołać do wszelkich procesów gospodarczych. Mamy temat, w którym możemy powiedzieć coś o reformie monetarnej? Śmiało, piszmy o tym. Jeżeli mamy jakieś tutaj informacje na temat rozwoju nowych środków produkcji, pojawieniu się nowych dróg handlowych i tak dalej, oczywiście to są rzeczy, które powinniśmy w takim aspekcie ująć. Natomiast jeżeli mamy aspekt kulturowy, no to słuchajcie, to jest najlepszy aspekt na, na, na temat, którego można dużo napisać, bo możecie się w ramach tego aspektu odwołać do kwestii filozofii, ideologii, sztuki i tutaj możecie pisać o architekturze, literaturze i tak dalej, i tak dalej. Możecie napisać też o na przykład funkcjonowaniu systemu oświaty, mediów, czy nawet propagandy. Zobaczcie, jakie w ogóle macie pole do popisu. Hulaj dusza, piekła nie ma, jak to mówił Mickiewicz. Także aspekt polityczny, społeczno-gospodarczy, kulturowy, te aspekty pojawiają się najczęściej. No i teraz już wiecie, co powinniście napisać na każdy z tych aspektów, jakiego rodzaju wydarzenia, jakiego rodzaju sytuacje możecie tutaj przywołać jako przykłady, żeby wasza argumentacja była tutaj jak najbardziej szczegółowa, pogłębiona i żeby dała wam jak najwięcej punktów za narrację historyczną. Jak dostać komplet punktów? Krótko wyjaśniam. Egzaminator, który ocenia waszą pracę, będzie zwracać uwagę na to, jak wasza wypowiedź jest skonstruowana, więc zachowajcie czytelny podział na wstęp, rozwinięcie i w rozwinięciu każdy aspekt omawiajcie w osobnym akapicie. Tak będzie przejrzyście, tak będzie też ta praca wyglądała po prostu lepiej. I pamiętajcie, żeby w zakończeniu, czyli w tym ostatnim akapicie waszej pracy, zrobić podsumowanie przedstawionych informacji w odniesieniu do wcześniej przyjętej przez nas, yy, przy, przez nas właśnie yy, przyjętego stanowiska wobec tezy, bo pamiętamy, że musimy zająć stanowisko wobec myśli podanej w poleceniu. Egzaminator będzie sprawdzał także spójność naszej wypowiedzi, więc we wstępie pamiętajmy, żeby jednoznacznie określić nasze stanowisko wobec tezy z tematu, a w rozwinięciu przedstawić argumenty, które je wzmacniają.
Pamiętajcie, że, że nie musicie się zgadzać z oceną czy myślą podaną w temacie. C K E wprost mówi w swoich materiałach, że możecie zająć dowolne stanowisko, czyli możecie się nie zgodzić z tezą, która jest w temacie, możecie zająć też stanowisko pośrednie, czyli możecie zgodzić się tylko częściowo. Na przykład możecie napisać coś takiego. Moim zdaniem można faktycznie pozytywnie ocenić działalność Stanisława Augusta Poniatowskiego w aspekcie działań kulturowych i ekonomicznych, ale nie możemy się zgodzić z podaną w temacie tezą, czy nie mogę się zgodzić z podaną w temacie tezą, albo nie sposób się zgodzić z podaną w temacie tezą, że odegrał y, także w aspekcie politycznym pozytywną rolę. Pamiętajcie też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Spójność waszej pracy zakłada, że nie możecie też podważać swojej własnej opinii w rozwinięciu i zakończeniu waszej pracy. Także sprawdzajcie swoją pracę też po napisaniu, przed oddaniem jej, czy wasza argumentacja jest konsekwentna i spójna, czy nie zaprzeczacie sobie w którymś momencie i czy w rezultacie też wasza argumentacja się wzajemnie nie, nie wyklucza. Także to jest bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali, żeby być konsekwentnym i spójnym w naszym prezentowaniu, w prezentowaniu naszych, naszych przykładów i naszych argumentów. Egzaminator sprawdza także trafność argumentacji. Pamiętajcie, że za trzy z tych aspektów jesteście oceniani osobno, czyli za wyczerpujące odwołanie się do każdego aspektu możecie otrzymać do czterech punktów. Łącznie za narrację historyczną macie do zdobycia dwanaście punktów, a za spójność, czyli za, yy, za napisanie pracy, która ma wstęp, rozwinięcie, zakończenie, ma minimalną ilość słów, czyli właśnie te trzysta słów i nie ma w niej też żadnych sprzeczności, uproszczeń, jest ona konsekwentna, spójna. Dostaniecie za tę spójność trzy punkty, łącznie macie do zdobycia piętnaście punktów. Więc w przypadku trafności argumentacji do zdobycia macie aż dwanaście punktów za narrację historyczną, więc zachęcam Was do tego, żeby unikać argumentacji bardzo powierzchownej, ogólnikowej. W miarę możliwości odwołujcie się do konkretnych wydarzeń czy działań. Na przykład ogólną myśl, że jakiś władca przykładał dużą wagę do rozwoju kultury, podeprzyjcie przykładami konkretnych działań, wymieniając na przykład założone przez tego władcę instytucje, czy określając ich cele. Pamiętajcie, że egzaminator bierze pod uwagę także selekcję faktów, więc w swojej pracy unikajcie pisania o zagadnieniach, które wykraczają poza temat albo nie wzmacniają naszego stanowiska. Zbyt szerokie omawianie zagadnień niezwiązanych z tematem będzie prowadzić do mniejszej ilości punktów, także zwracajcie na to uwagę. Egzaminator sprawdza także poprawność merytoryczną i tu od razu, moi drodzy, Was uspokajam, nie ma na maturze z historii czegoś takiego jak błąd kardynalny.
Czyli błąd merytoryczny, błąd rzeczowy, który wyzeruje Wam całą pracę. <clears throat> Wasza praca może być wyzerowana, ale z zupełnie innych powodów. Na przykład, jeżeli w ogóle nie zajmiecie stanowiska wobec tezy, która jest w temacie. Ale w przypadku, gdy się gdzieś pomylicie i na przykład przekręcicie nazwisko albo jakieś pojęcie, albo wpiszecie złą datę, to za to dostaniecie punkty ujemne, czyli właśnie będzie to błąd merytoryczny. I tutaj też uspokajam, według C K E, i mam na to potwierdzenie w postaci korespondencji mailowej z C K E, jeżeli macie błąd merytoryczny i ten błąd merytoryczny w pracy popełnicie kilka razy, ten sam błąd merytoryczny, to C K E za ten błąd odejmie Wam punkty tylko raz. Dlatego, że nie można karać kilka razy za to samo. Także jest to dobra wiadomość i teraz wiecie już, że w tym przypadku no, nie musicie się martwić, że popełnicie jakiegoś kardynała z historii, bo to nie jest matura z polskiego. Ale co zrobić, jeśli nie jesteśmy czegoś pewni, a nie chcemy walnąć jakiegoś byka i na przykład przekręcić daty, albo żeby nie chcemy sobie zrobić siary z przekręceniem nazwiska jakiegoś władcy czy jakiejś innej ważnej postaci, żeby po prostu nie wyszło głupio. Co zrobić? Da się to zrobić bardzo prosto. Jeżeli nie macie pewności, kiedy doszło do określonego wydarzenia lub kto podjął określone działania, posługujcie się ogólnymi pojęciami. Na przykład napiszcie w pierwszej połowie czternastego wieku, w drugiej połowie czternastego wieku. Możecie napisać w ogóle w czternastym wieku, możecie napisać też w latach trzydziestych dwudziestego wieku, w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Od chronologii nie uciekniemy, ale lepiej jest napisać bardziej ogólnie i nie stracić punktów i chronologię umieścić, niż podać datę roczną źle i te punkty stracić. Więc jeżeli nie pamiętacie też daty rocznej, tak jak mówiłem wcześniej, możecie ująć, ująć to w taki sposób korzystny, żeby chronologię opisać, ale troszkę inaczej. Możecie też napisać kilka lat później, następnie, a jeżeli na przykład nie jesteście w stanie sobie przypomnieć, jak się nazywał jakiś książę, jakiś król, jakiś polityk, no to w przypadku króla, księcia sprawa jest prosta. Możemy powiedzieć władca, monarcha, panujący. W przypadku na przykład polityka możemy powiedzieć polityk i tak dalej, i tak dalej. Możemy użyć jakiegoś innego określenia, żeby się nie wkopać na jakąś właśnie tutaj błędną odpowiedź, która też odejmie nam punkty. No i na koniec wisienka na torcie, czyli co zrobić, jeśli tematy nam nie pasują. Dostaliśmy arkusz i szybciutko sprawdzamy sobie te tematy na końcu. I słuchajcie, też od Was zależy, czy chcecie poznać te tematy w wypracowaniu, czy chcecie najpierw zrobić zadania testowe i po prostu przejść wtedy do tych tematów wypracowań. Nie ma tu tak naprawdę dobrej, dobrej rady, dobrej metody na to, od czego zacząć, czy zacząć od wypracowania, czy od zadań testowych, czy chcecie po prostu sobie zobaczyć te tematy i potem robić zadania testowe. Osobiście zachęcam do tego, żeby sobie zerknąć na te tematy.
bo potem gdzieś mamy je z tyłu głowy i może robiąc te zadania testowe, gdzieś jakaś informacja z zadania testowego gdzieś nas naprowadzi na jakąś myśl, na jakąś argumentację, którą będziemy mogli wykorzystać, gdzieś tam nawiązując pośrednio do tej myśli, która gdzieś nam przyjdzie do głowy, jak będziemy rozwiązywać zadanie w wypracowaniu. Ale wracając do, do tematu. Co jeśli te, te tematy, te polecenia wypracowań nam nie podejdą, nam nie pasują? To są tematy, z których się nie czujemy mocni, bo tak akurat wyszło, że żaden z tych trzech tematów nam nie pasuje. Jeżeli żaden z tych trzech tematów nie wydaje się nam na tyle bliski, żeby się z nim zmierzyć, spróbujcie wybrać ten, o którym macie najwięcej do powiedzenia i pamiętajcie, żeby zachować formalną konstrukcję pracy z podziałem na wstęp, rozwinięcie, zakończenie, za to dostaniecie punkty. Żeby napisać pracę na co najmniej trzysta słów, za to też macie punkty za spójność, a w rozwinięciu postarajcie się możliwie wyczerpująco odwołać przynajmniej do jednego lub dwóch aspektów. Pamiętajcie, że każdy z tych aspektów jest oceniany osobno, więc jeżeli uda się Wam zrealizować choć częściowo, no to macie szansę na zdobycie tutaj też kilku punktów, czyli możecie łącznie dostać nawet całkiem przyzwoitą ilość punktów z wypracowania, z którego początkowo nie czuliście się kompletnie mocni i nie mieliście żadnych specjalnych nadziei na to, że uda Wam się to dobrze napisać. Mam nadzieję, że moje wskazówki Wam pomogą w pisaniu wypracowań i też przydadzą się w przygotowaniach do matury z historii. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, historyczne wariaty. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mojego kanału na YouTubie, to zróbcie to teraz i zapraszam Was po więcej treści. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!